Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab, my jesteśmy na Contidromie, gdzie jesteśmy w trakcie wielkiego testu opon całorocznych. W oczekiwaniu na pełne wyniki, bo test będzie składał się z części oczywiście letniej, ale też zimowej, chcemy dla Was pokazać pewną część subiektywną. Czyli wsiadam do samochodu, w którym nie wiem, jakie są założone opony i będziemy rozmawiać o odczuciach. Zapraszam Was do obejrzenia blind testu. Dobra trakcja od startu, bez problemu z napędzaniem. Zobaczymy, jak pierwsze hamowanie. Również bardzo dobrze. I czuć deflację ścianki bocznej już w pierwszych zakrętach. Ścianka zdecydowanie bardziej komfortowa. Znowu większe dohamowanie. Bez problemu. Delikatna tendencja do podsterowności na starcie, ale z racji miękkiej ścianki jest to łatwe do opanowania. Zdecydowanie bardziej podsterowna opona. Nawet przy hamowaniu w zakręcie nie ma problemu z pojawieniem się nadsterowności. Sprawdzimy jeszcze na szybszym zakręcie. Więc mocne dohamowanie i szybszy zakręt. Nawet przy hamowaniu w zakręcie nie powoduje nadsterowności. Opona bardzo przewidywalna. Natomiast czuję taką delikatną degradację, jeżeli chodzi o przyczepność. Czuć, że opona się rozgrzała, nawet w tych mokrych warunkach. Mam wrażenie, że troszkę bardziej płynie niż na samym początku. Generalnie zbliżamy się do końca drugiego okrążenia. Opona dalej jest cały czas przewidywalna, z tą tendencją do podsterowności. Jest to oczywiście zawsze bezpieczniejsze. Systemy ESP, jeżeli byłyby włączone, również by sobie lepiej radziły z taką utratą. Ostatni zakręt z lekkim dohamowaniem, nie było zupełnie nadsterowności. Opona zdecydowanie bardziej komfortowa niż ze sportowym zacięciem. Kolejny zestaw opon. Zaczynamy dynamicznie. Boksowanie na starcie, to się nie zdarzało do tej pory. I napędzamy się na pierwszy, szybszy zakręt. Słychać pracę opony, ale jest bardzo stabilnie. Za chwilę wyjście na długą prostą. Rozpędzimy auto do około 150 i sprawdzimy, czy rzeczywiście słychać coś. 140.
Nie słychać opony zdecydowanie. Zaczynamy szybszą partię zakrętów. Tutaj było czuć deflację ścianki bocznej. Oj tak, deflacja jest na pewno. Widać to po ruchach na kierownicy. Takie 10 stopni na kierownicy mogę zwiększyć bez właściwie reakcji samochodu. Opona, powiedziałbym, bardziej nadsterowna. Na hamowaniu słychać pracę. No i zobaczymy w tej szybkiej partii lewo-prawo. Pomimo mniejszej precyzji opona jest bezpieczna, przewidywalna. Ale rzeczywiście jest bardziej tendencja nadsterowna niż podsterowna. Zobaczymy na drugim okrążeniu, czy coś się zmieni, jeżeli chodzi o temperaturę i głośność. Oczywiście temperatura oczywiście wyższa, natomiast zobaczymy, jak to wpłynie na samą mieszankę. I ponad 140 mamy prędkość autostradową. Nie słyszę dokuczliwego dźwięku. Zobaczmy teraz tą partię, która jest ciaśniejsza. Zdecydowanie opona bardziej komfortowa niż inne prezentowane. Tutaj w tej krętej partii było czuć bardzo mocne podwijanie się opony. Jest to opona z takim zdecydowanie bardziej komfortowym charakterem. No i raz jeszcze będzie szybka szykana, lewo, prawo. Pomimo może trochę mniejszej precyzji niż w innych oponach, bardzo przewidywalnie, bardzo komfortowo. Nie jest to opona z zacięciem sportowym, ale taka do pochłaniania kilometrów w komfortowych warunkach. Michelin CrossClimate 2, czyli opona, która jest zazwyczaj w czubie wszystkich testów. Opona, która jest najbardziej komfortową z tych, które przetestowaliśmy tutaj na Contidromie. Opona, która ma bardzo miękką ściankę boczną oraz bardzo niski poziom akustyczny. Co to oznacza? Po prostu jest cicha. I teraz tak, jest to opona, która świetnie poradziła sobie we wszystkich kategoriach. Natomiast my tutaj będziemy rozmawiać o blind testach. Jeżeli chodzi o nawierzchnię mokrą, bardzo przewidywalna, miała tendencję podsterowną. Natomiast przy szybszej jeździe na suchej nawierzchni czuć deflację ścianki bocznej. Dalej jest przewidywalnie, natomiast ta precyzja przy prędkościach 120 i więcej na kierownicy jest delikatnie mniejsza. Oczywiście ciężko to traktować jak wadę, bo to jest po prostu cecha charakteru tej opony. Tutaj przede wszystkim postawione było na komfort i długie przebiegi. Zwróćcie uwagę, jak ta opona wygląda po naszych testach. Lamele dalej wyglądają dobrze, pomimo agresywniejszego traktowania na asfalcie.
Pamiętajcie, że opony, które widzicie w naszym teście, możecie kupić taniej w sklepie Inter Cars. Informacje, jak to zrobić, znajdziecie w pierwszym komentarzu oraz opisie. Dajcie znać też w komentarzach, którą z opon zobaczylibyście za tydzień. No a wszystkie opony, test całościowy również z zachowaniem na śniegu będzie na wiosnę.